Dzień dobry, pozdrawiam z ziemskiego raju. Wspaniałego, cudownego. Dzisiaj siódmy krąg znowu, bo cieplej się zrobiło. Jest wyjątkowo miło. Popatrzyłem sobie w informacje i internetowe i zauważyłem, że strasznie narody się straszą. Straszą się wojną. Taką straszną. <clears throat> Matka Boża w Fatimie mówi o tym, że warto, zaprasza, e, warto się modlić, odmawiać różaniec o pokój. No, mnie też się wydaje, że zdecydowanie warto. Od czasu drugiej wojny światowej nigdy tyle krajów się nie straszyło naraz. Nigdy tyle wojen się nie zapowiadało w jednym czasie. No, pachnie to trzecią wojną światową, chociaż mi się wydaje, że aż tak głupi ludzie nie są, żeby używać, żeby używać broni atomowej w takiej wojnie. Ale Matka Boża w Fatimie objawiła się trójce dzieci. E, te dzieci, dwójka jak zobaczyła raj, to chciała zaraz, od razu umrzeć, ale przejść do raju. Matka Boża się zgodziła i po pół roku Hiacynta i Franciszek umarli, rodzeństwo. Natomiast Łucja też chciała umrzeć, ale Matka Boża powiedziała, że Matka Boża powiedziała, że jednak ona musi żyć, żeby przekazać tą informację, co się tam wydarzyło w Fatimie, całemu światu. No i Łucja umarła w dwa tysiące którymś roku. I ona, będąc w klasztorze, w zakonie, w Hiszpanii, miała dalsze widzenia. Jednym z tych widzeń było wizja trzeciej wojny światowej. Można w internecie zobaczyć bez żadnego problemu, jak siostra Łucja widzi trzecią wojnę światową. Ona ją widzi z użyciem bomb atomowych. No to jak wiadomo, nie wesoło. Ja jestem gotów, żeby sobie przejść na tamtą stronę. Dla mnie im szybciej, tym lepiej, bo jeszcze coś narozrabiam. Niespokojna dusza moja, dopóki nie spocznie w boku moim Zbawcy, bo ja mam talent do rozrabiania i jak tutaj jestem, to nigdy nie wiadomo, co jeszcze wykombinuję. <laughs> Od dziecka mam talent. Mam różne talenty, ale jednym z nich to talent rozrabiania, więc <clears throat> fajnie tak byłoby wrócić do domu ojca.
Już tak na stałe. Tak. Ja mam tatę Pana Jezusa, Matkę Bożą, to jest moja mama. Oprócz tych ziemskich, którzy też tam już są, po drugiej stronie, więc <clears throat> wielu już ludzi mam to po tamtej stronie. Wielu znajomych. Pewnie więcej <clears throat> mam już po tamtej stronie niż po tej stronie. Także nie będę się tam czuł obco. No tak poważnie to nikt się nie będzie czuł obco w domu Ojca. Matka Boża, Pan Jezus przestrzegają nas przed konsekwencjami naszego złego zachowania, złego życia, <clears throat> braku miłości Boga i bliźniego. Ludzie na tym świecie się zwykle nienawidzą, no i to widać, słychać i czuć. To takie bardziej ludzkie ta nienawiść niż miłość. No, najczęściej jednak ludzie słuchają szatana częściej niż Pana Boga. Tak to tu jest. Pewnie każdy o tym wie. Ale niesłychanie warto modlić się na różańcu. Oczywiście no, wiadomo jest, że Komunia Święta i Msza Święta to znacznie więcej niż różaniec. Tak? To nikomu nie trzeba pewnie tego tłumaczyć. No bo przyjęcie ciała Pana Jezusa, to my się stajemy cząstką Boga. Bóg jest w nas, więc to wyjątkowa łaska. Natomiast różaniec to modlitwa transformowana, że Matka Boża w tym czasie, kiedy my się modlimy nieudolnie, to Matka Boża w sposób doskonały modli się za nas w naszych intencjach. Stąd tak bardzo ważne jest odmawianie różańca, no żeby nie być winnym trzeciej wojny światowej, bo jeśli Matka Boża mówi, że jedynym sposobem na uratowanie świata przed trzecią wojną światową albo oddalenie tej tragedii jest no, bycie dobrym człowiekiem. No, z tym każdy ma problem. Z tym tu mamy każdy problem. <laughs> Z bycie dobrym człowiekiem. Różnie to wychodzi. Ale kiedy odmawiamy różaniec, to Matka Boża się modli w naszych intencjach. No to to jest wspaniała modlitwa dochodząca do Pana Boga o ogromnej sile mocy. No i jeśli będzie nas, pamiętamy Sodomę i Gomorę, tak, że e, jakby było dziesięciu sprawiedliwych, to Sodoma i Gomora do dzisiaj by stała, a nie ma jej. Pewnie podobnie jest do dzisiaj, że gdyby było trochę więcej sprawiedliwych, to, to jest szansa uratować nasze miasto, naszą ojczyznę. No, w widzeniach Łucji to Polska jeszcze jakoś tam się ostanie. Ale Ale po, jeśli to tak będzie, jak Łucja widziała, ja podejrzewam, że będzie, bo ludzie się nie zmieniają. Nie bardzo chcą się nawracać. Większość ludzi ma to gdzieś. A co tam? Na pewno tak nie będzie. Tylko że Matka Boża mówiła to o drugiej wojnie światowej. I ta przerażająca tragedia drugiej wojny światowej się zdarzyła i była przerażającą tragedią. Dla wielu to był koniec świata. Dla pięćdziesięciu do stu milionów, nikt nie wie, ile ludzi zginęło, a ilu ludzi było rannych, ilu ludzi ta wojna doświadczyła, ilu, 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 ile, ile tragedii się zdarzyło, bo, bo ludzie nie chcieli posłuchać. No, wydaje się, że dalej nie chcą. Wydaje się, że dalej nie chcą. Ja powiem szczerze, ja jestem gotów i chętnie bym na tamtą stronę przeszedł. I mnie jakby tu tak coś walnęło, to mnie to pasuje, ale moje dzieci nie. Kurczę, moje dzieci nie są gotowe. <laughs> Jakoś one też tak wolno się rozwijają jak ja. <laughs> Do mnie niektóre rzeczy docierają po wielu latach. <laughs> Ja mam sześćdziesiąt sześć, a o tych odpustach, które można codziennie przyjąć, co się dowiedziałem kilka lat temu. To no, studiowałem teologię, tam też się tego nie dowiedziałem. <laughs> Dowiedziałem się w internecie. No jest coś takiego jak przepisy kościelne Kościoła katolickiego i tam to wszystko jest napisane, ale tych przepisów jest tak mnóstwo, że coś zauważyłem, że niektórzy nawet księża o tym nie wiedzą. Dlatego tak rzadko o tym mówią. A można przyjąć odpust zupełny, czyli darowanie kar codziennie, poprzez przyjęcie Komunii Świętej, nabycie w łasce uświęcającej i pięć tajemnic różańca z kimś, albo droga krzyżowa w kościele, albo pół godziny przeczytać Pismo Święte, albo przez pół godziny nawiedzić Najświętszy Sakrament. Do, potem dowolna modlitwa w intencjach Ojca Świętego za to, co papież się modli, a teraz co kojarzę, to on się modli za pokój. No, wygląda to źle, to znaczy te wiadomości z internetu wyglądają źle. Wygląda na to, że no nigdy tak się ludzie nie straszyli i to z użyciem najgorszego, najgorszej zbroi, zbro-, bomb i rakiet, jakie posiadamy. I straszą się poważne, poważne narody się straszą. I tak naprawdę o nic, o kawałek ziemi. O kawałek ziemi. No, tacy jesteśmy. <clears throat> Tacy w większości jesteśmy, że lubimy się kłócić. A o cokolwiek.
A cokolwiek, żeby tylko się pokłócić. No, <laughs> sporo takich ludzi jest, sporo. Żeby nie powiedzieć większość. Jak się patrzy na świat, to wygląda to fatalnie. Więc zapraszam wszystkich na różaniec. Teraz jest miesiąc różańcowy. To może przez ten różaniec, bo jednak kilka ludzi tam się modli w tym kościele, że tych kościołów w Polsce jest mnóstwo. No to wszystko razem to może będzie i ze sto tysięcy ludzi, co się modli codziennie. Zachęcam do tej modlitwy, żeby nie być winnym trzeciej wojny światowej, bo jak się okaże na sądzie, że dlatego, że ja i ktoś jeszcze nie odmawiał różańca, to ta wojna się zdarzy. No to tak to może być, bo jak dziesięciu sprawiedliwych by było, to by Sodoma i Gomora stała, tak? Że moja Gdynia, jakby tam się, załóżmy, tysiąc ludzi modliło i było świętymi, no pewnie jest kłopot, żeby było tysiąc ludzi świętych w Gdyni, to by to miasto ocalało. A jak nie będzie odpowiednia liczba, no to <laughs> niedobrze. Dobry Boże, ja Ci serdecznie za wszystko dziękuję, za ogrom otrzymanych łask i błogosławieństwo. Boże, ratuj nas wszystkich, nędznych głupoli. Jezu Chryste, ratuj nas wszystkich. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów i świętych. Duchu Święty Boże, zstąp nas z całą mocą. Zmiłuj się nad nami, Panie, i weź nas wszyscy w przemożną opiekę. Uczyń nas niewidzialnych naszych wrogów i błogosław nam nieustannie. Wszyscy błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.